Witam serdecznie, ja jestem Fubu. E, Zdarzyła się taka oto sytuacja, mianowicie na naszym serwerze pe- pewien gracz, tak zwany złodziej, który okradł kolegę, został wyjebany przez złodzieja. Oczywiście jesteśmy na kanale TipTop, moim gościem jest Exan, siemano.
Siema, siema.
Działaj, czyli ten poszkodowany niby złodziej Alfa.
Witam.
No Rider, No Fun, siemano.
Siema.
I Prokop, siemano.
Siema.
Dobra, działaj, działaj. Opisz swoją sytuację od początku i tak dalej. Przedstaw się i tak dalej.
Dobra, no to było tak, no ja jestem Java z serwera Balmora. Dobra, to ja wam powiem, jak to było tak z grubsza, no. Grałem z pewnym graczem o niku Bakuś, ojebał mnie dwa razy. Graliśmy z powrotem razem, nie? No to teraz stwierdziłem, że się zrewanżuję i wziąłem E Q, podzieliłem po swojemu. Zostawiłem mu postacie i y, troszkę E Q, wartego dwieście K K K, ja wziąłem resztę. I poszedłem sobie do gildii The Pirates. Y, Posiedziałem tam trochę w pewnego dnia, znaczy nie pewnego dnia, od razu Robson mi zarzucił propozycją, żebym dał całe E Q, które ja mam, cztery postacie E Q y, na jego postać, gdyż Fubu mi to okradnie, że Fubu mi to zabierze.
Ale dlaczego?
Prze-
Ale dlaczego mia- miałbym ci zabrać tej temy?
No, że niby, no nie wiem, nie wiem, o co mu chodziło, on mówi, że niby mi zabierzesz.
Bo ja napisałem do Bakusia, że ja pomogę Bakusiowi odzyskać itemy, tak? Pomogę dogadać się z Działajem, tak?
No i tak,
Czyli, czyli, yy, a ty obawiałeś się, że ja ci te itemy zabiorę i oddam jemu przynajmniej część, tak? Obawiałeś się.
tak, tak.
I yy, Robson zarzucił ci taką propozycję, że Fubu Robsonowi z konta nie weźmie nic i dlatego yy, zaproponował ci, abyś ty...
Przekazałem, no, przekazałem mu cztery postacie E Q i dropu na jego cztery postacie.
Tak.
Przychodzę, on powiedział, że oczywiście odda mi to na drugi dzień o szesnastej. Przychodzę o szesnastej i mówi, że nie wie, o co chodzi, że nikt, jakaś postać po, podszedła do niego i podeszła, przepraszam, y, że ten, że, że daje mu E Q, nie? Że ktoś mu dał E Q za darmo, że nie, że nie, nie wie, o co mi chodzi. No i była taka sytuacja. I czekałem tydzień, aż mi to odda, aż w pewnym momencie poszedłem do Fubu. No i to tyle.
Nieźle cię zrobił w chuj.
I powiem, że odzyskaliśmy część itemów. Oczywiście część itemów y, już została rozprowadzona. I mało tego, ja tam oczywiście byłem na postaci, nie? Jako administrator, no muszę, muszę pomóc, tak? Mm, ale z drugiej strony jest tak, że jak ktoś komuś coś da na handlu, i zaakceptuje, no to czuje się tak, jakby ktoś ci dał te itemy dobrowolnie, tak? On twierdzi, Robson twierdzi, że jakaś postać y, podeszła do niego i dała mu itemy na handlu. Aż cztery konta, to jest oczywiście, kurwa, no, pff, no niewłaściwe, tak?
Niemożliwe.
No bo przecież wyście mieli umowę słowną w tym momencie, tak, Działaj?
Tak, tak.
To dlaczego on owinął kota ogonem i powiedział, znaczy i wyparł się tego, tak, że ty mu nic nie dałeś, ale o co chodzi? I ja, oddawając tej temy, byłem powiedzmy zalogowany jakąś godzinkę na jego koncie i on był na tyle bezczelny, że jeszcze ode mnie yy, chciał, aby mu dać yy, ebonity i łezki do, yy, przytopy do, do yy, <clears throat> naszyjnika kolczyków, bo mu czas zleciał, na tyle był chamski, kumacie?
No, a dodając to połowę eku straciłem e, warte jakiegoś sto K K K, jak nie więcej. Odpał typu roski po dwieście z każdego rodzaju. Nie rodzaju, tylko no.
Już nie wspomnisz o, li, o lizaku i o tym, i kostiumie.
Lizaku. Lizak y, na dwie godziny prawie, godzina pie- czterdzieści minut i y, strój pustynnego bojownika, y, dwie piątki, pięćset H P. To było dosyć dużo warte. Także no. Już mniejsza o to, no ale
No i, te, i teraz pytanie tutaj do was, Exan, tam, No Right i Prokop.
zachował się jak śmieć.
Y, Tą samą sytuację, która zaistniała, jak ją możemy nazwać? Czy to jest złodziejstwo, czy to nie jest złodziejstwo? Czy to jest po prostu...
Złodziejstwo.
Czy to jest po prostu mm, wykiwanie kolegę? Czy jak ktoś y, podchodzi i daje komuś itemu na handlu, pomimo tego, że rozmawiali ze, ze sobą na TeamSpeaku i uzgadniali, yy, czy to można nazwać złodziejstwem, czy to po prostu można nazwać darowizną?
Chciał itemy na przechowanie, po czym miał mu je z powrotem oddać, czyli to się nazywa złodziejstwo, tak.
Proste. Jestem tego samego zdania co Eksan. Dlatego ja się bardzo boję pożyczać komukolwiek, jako chyba, że komuś za, za, za
Mhm.
No też trochę lipnie się zachował, bo na T S-ie rozmawialiśmy chyba, chyba z pół godziny, żem przekładał mu to E Q, nie? No to trochę mi to czasu zajęło, no to przez pół godziny oddawałbym mu swoje itemy, przecież wi-
A, przy, a przypomnij, komu dawałeś y, tej temy i z jakiej był gildii?
Robson y, z gildii Depirates.
Mhm, no okej. Dobra, teraz takie pytanie do, do słuchaczy tego audiologa. Abyście napisali w komentarzach, czy tą zaistniałą sytuację można nazwać jako złodziejstwo. Tak, bo jakby nie patrząc, yy, Działaj okradł Bakusia, bo razem grali, tak, tam po prostu się nie dogadywali, tak. No i ten zajebał i temu itemy. Potem Bakuś okradł Działaja.
No ale potem się jakoś dogadali, znowu się spiknęli. No i teraz e, pan X X X z gildii X X X w pewien sposób, no dość chamski, e, okradł dział-, Działaja, tak? I tam się rozeszły po gildii. Teraz pytanie, czy to można nazwać oszustwem, złodziejstwem, czy to jest jakaś pożyczka? No nie wiem, no nie wiem, nie wiem. No dobra. Chcielibyście kogoś pozdrowić, ewentualnie środkowym palcem?
Środkowy palcem pozdrawiam gildię The Pirates. Robson, Robson, czekam na P V P.
No jebać piratów.
Okej, ja pozdrawiam wszystkie gildie z naszego serwera oczywiście. Mm, przestrzegam e, przed fałszywymi kolegami, którzy e,
Oferują pomoc?
oferują niby pomoc, a tak naprawdę opierdalają was. Nie pożyczę.
Ja jeszcze bym chciał coś dodać.
Mhm.
Zapraszam wszystkich na Balmorę. Bardzo przyjazny serwer, można się pobawić trochę.
Tak jest. Tak jest.
No i generalnie to dobrze się gra. Serwer długo stoi, także no można dojść do jakiejś gildii tam, żeby łatwiej było. Według mnie no serwer jest spoczko, no można sobie pograć,
Dokładnie. Tak.
Też powiem.
urozmaicić trochę wolny czas. No i
Dla innych, y, dla innych, dla innych y, ludzi, mm, oczywiście tych, którzy wyłudzają itemy, ok-, okradają y, w sumie na głupi sposób.
Administracja pomaga, więc jest git.
Administracja może być do, do bani, tak? Może być do dupy, y, z tego względu, no, że po prostu my jesteśmy dla nich, no, niewygodni, tak? Y, ale z drugiej strony ty, ci, którzy zostali tak naprawdę okradnięci, ojebani, że to powiem brzydko, i, i y, została im udzielona pomoc, są jak najbardziej pozytywni. Łubu dubu jebać szczura jak?
So much.
Tak jest, <laughs> dokładnie. Okej, tym oto ciepłym akcentem e, zakończymy ten audiovlog. Moim gościem był oczywiście Działaj, e, złodziej, ale i z drugiej strony też poszkodowany. Byliśmy na T S ie t s kropka facemetin kropka p l. Jeśli chcecie z nami porozmawiać, zapraszamy serdecznie. Mm, Także goście moim byli z gildii Tip Top, Exan, No Right, No, No Fun oraz Prokop. Dziękuję serdecznie za udział w audycji.
Na razie.
Na razie, cześć i czołem, bajebongo.